Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l. No dzisiaj na stole wyjątkowe rzeczy, wyjątkowe z dwóch względów. Po pierwsze, prezent od fana, prezent od widza, to zawsze bardzo cieszy. Piotrze, wielkie dzięki. No i Piotr po raz drugi podesłał świeżutkie piwa z U S A. Zatem druga wyjątkowa sprawa, rzadko dostępne, albo inaczej dostępne tylko i wyłącznie na miejscu w, w browarze w Massachusetts, Tree House Brewing Company. Chociaż właściwie jak doczytałem, to oni mają sześć lokalizacji, z czego w tych sześciu lokalizacjach cztery warzelnie, cztery browary bodajże są. Ale tutaj na puszkach widzę, że Brewed by Tree House Brewing Company, Charleston, Massachusetts, bez podawania jakiejś innej dodatkowej lokalizacji, więc wychodzi na to, że jest to, to Charleston, to macierzyste miejsce, gdzie warzą się te ipki. Tak, dwie ipki, American ipki, jedna Julius sześć i osiem, druga Green siedem i pół, ale to, co jest najbardziej istotne, to jest właśnie kwestia świeżości, bo oczywiście ipki ze Stanów można się podniecać dopiero wtedy, kiedy to jest naprawdę świeża rzecz. Zatem zaczynamy od Juliusa, który ma taką oto datę dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oczywiście datowanie jest inne, na początek miesiąc, potem dzień, potem rok. Dzisiaj, słuchajcie, jest... Yy, to nie jest tak, że yy, macie dwudziesty, który? Szósty, czyli no lekko dwa tygodnie po wyprodukowaniu tej ipki. Ona już jest na stole w Polsce. Piotr je przywiózł y, dosłownie półtora tygodnia temu. Zatem co? No, wiekopomna chwila, szkło jeszcze z dawnych czasów, kiedy Alchemist był na Beer Geek Madness, też uważany za jeden z ciekawszych amerykańskich browarów, który właśnie Vermont I P A, potem znany jako New England I P A zapoczątkowywał. Zobaczymy, jak to obecnie nazywane Hazy I P A prezentuje się w wykonaniu Tree House Brewing. Dobra, słuchamy puszeczki. Tak jest. No i lejemy Juliusa. Wow, ale aromat. <laughs> Ja już go tutaj czuję.
Tak, zdecydowanie hazy, mętne. E, puszka w pozycji pionowej stała, nie kładłem jej, nie mieszałem jej, więc nawet mimo pionowej pozycji taką oto mętną konsystencję ma to piwo. Piana dosyć skromna, jest jej warstwa drobna, drobnoziarnista, ale na tych zdjęciach marketingowych wyglądało ta czapa bardziej okazale. Dobra, wąchamy, bo czuję rzeczywiście ten aromat jest intensywny. No bardzo, bardzo przyjemny, bardzo złożony. Mango, brzoskwinia, no te klimaty, tropikalne klimaty. Gdzieś z tyłu jakiś grejpfrucik, jakaś pomarańcza, ale naprawdę jest to bardzo przyjemne, intensywne, złożone, kompleksowe. Trochę marakui, więc rzeczywiście to, co oni tam piszą w tym swoim marketingowym przekazie, jak najbardziej ma uzasadnienie w aromacie. Super, naprawdę bardzo świeży, bardzo kompleksowy, no właściwie wzorzec, tak, tego New England I P A, gdzie te miękkie, pestkowe owoce, te tropikalne klimaty mają grać pierwszą rolę, cytrusy gdzieś z tyłu. Super, naprawdę rewelacyjna owocowość. Cudo, dobra. Zdrowie Piotrze, zdrowie wasze. Okej, ta soczkowość nie jest jakaś e, mocno wyrazista. Mam wrażenie, że od razu czuć te sześć osiem. To jest ta kwestia, żebym powiedział nawet, że polskie piwa są w stanie bardziej yy, ukryć ten alkohol. Tutaj według mnie ten alkohol jest od razu w pierwszym łyku wyczuwalny. Więc o ile pod względem aromatu yy, Julius to jest absolutna topka światowa. Nie pamiętam, kiedy tak złożony, tak kompleksowy, tak intensywny aromat czułem. Jeżeli chodzi o New, New England, to w smaku wcale jakiejś rewelacji nie ma. Ta soczystość nie jest jakaś potężna. Czuć alkohol, yy, czuć taką, yy, taką lekką tempotę. Ta goryczka jest taka, yy, znaczy goryczka, tutaj goryczka jest średnia do niskiej, ale w ogóle jest taki tępe odczucie tego piwa w smaku. Więc o ile w aromacie absolutnie mnie zachwyciło, tak smak to lekkie rozczarowanie. Spodziewałem się więcej po tak fantastycznym początku, jeżeli chodzi o zapach.
Tak więc wszystkim polskim browarom <laughs> ulga przyszła, jak mm, usłyszeli, że to topowe piwo w smaku jednak wcale nie jest tak zachwycające, jakby się mogło wydawać. Z aromatu tak, możemy jeszcze, krajowe browary mogą pracować nad aromatem, natomiast spokojnie w smaku znalazłbym wiele, wiele ciekawszych New Englandów, które są i bardziej soczyste, i mniej alkoholowe, i mm, po prostu smaczniejsze. Także za chwilę sprawdzimy drugie. Tymczasem. No słuchajcie, świeżo po Juliusie i jedna rzecz jest zaskakująca. Aftertaste, posmak, zdecydowanie goryczkowy. Rzadko się tak zdarza, żeby w New Englandach naszych krajowych yy, zostawała goryczka na języku, żeby całe to odczucie po yy, wypiciu, po przełknięciu było goryczkowe. A tutaj nie dość, że ta goryczka jest, to nawet taka lekko granulatowa jest, więc naprawdę zaskoczenie, że <laughs> po New Englandzie zostaje goryczkowe odczucie. Więc y, uwaga dla y, polskich y, y, piwowarów, New England powinien, powinien mieć tą y, I P A charakterystykę, ta goryczka <laughs> powinna być. Dobra, a zobaczymy, jak będzie w australijsko-amerykańskiej I P A. Green już jest mocniejsza, siedem i pół procent. W ogóle Tree House bardzo niechętnie, albo wręcz w ogóle nie mówi o chmielach zastosowanych, o odmianach. Tutaj się doszukałem, że jest Galaxy, bo piszą w tym miejscu. Natomiast w materiałach na stronie nie ma żadnej informacji o odmianach, które stosują, więc tajemnica firmy. Jeżeli chodzi o datę, czwartego lipca, więc tutaj mamy troszeczkę starsze piwo, no ale to jest około dwa i pół tygodnia, tak? Kilka dni się nie będziemy <laughs> w tą czy w tamtą spierać. Dobra, siedem i pół, tu już jest troszeczkę mocniej. I lejemy. No również mętne. Yy, Myślałem, że tutaj będzie coś innego niż Hazy, niż New England, ale wydaje się, że jak najbardziej podobnie. Również mętne, również stało w pozycji pionowej. Piana może trochę lepsza, ale bardziej ją wzbudzam. Drobniutka. Przy wzbudzaniu większa jej warstwa się tworzy.
No tutaj mamy już zdecydowanie klimaty właśnie Galaxy. Takie białe owoce, troszeczkę może winogron, trochę tej klasycznej nafty. No jest ten klimat chmiel antypodów, super. Ja to bardzo lubię, aczkolwiek w porównaniu jednak Julius dzisiaj wygrał. No ten aromat był referencyjny. Tutaj mamy te klimaty dobrego, świeżego chmielu australijskiego. Więc jak najbardziej w tych polskich piwach chmielonych, czy Nową Zelandią, czy Australią, też te miłe, naftowo-winogronowo, biało-owocowo, biało-owocowe klimaty wyczujemy. Dobra. Zdrowie Piotrze jeszcze raz i wasze. Tutaj naprawdę ta goryczka jest wysoka. Jestem zaskoczony. Jestem naprawdę zaskoczony. Goryczka jest intensywna, trochę granulatowa, taka właśnie zielona, peletowa. Hmm, dziwna rzecz, bo czuć też soczystość na drugim planie, tą y, owocową soczystość, natomiast goryczka jest intensywna i jednak bym powiedział, że takiej słabej jakości, no bo granulatowa goryczka jest no mało przyjemna, jest y, intensywna, taka agresywna. Y, Hmm. No jestem skonfudowany. Skonfudowany jestem yy, smakiem tych piw. <laughs> Nie jest to jakiś yy, według mnie wzorzec yy, I P A, do którego powinno się dążyć. Yy, Na pewno warta uwagi jest goryczka, że I P A goryczkę mieć musi i zarówno w Juliusie ten aftertaste goryczkowy jest obecny, jak i w Greenie od razu agresywna bardzo goryczka na samym początku. To świadczy o tym, że w Stanach I P A jak gdyby no nie odcięło się od swoich korzeni. Tutaj cały czas ten motyw goryczki ma być obecny. Bardziej lub mniej, ale ma być obecny. To nie jest ten klimat jak w Polsce, że te hazy to y, mają być słodkie i z niską goryczką, więc to jest aberracja w wykonaniu polskich browarów. Y, oczywiście niektórzy to robią umiejętnie, tak? Tak jak powiedziałem przy Juliusie.
Fajne niektóre New Englandy są, że są soczyste, z goryczką obecną, natomiast no, taki ogólny trend, który, który mamy, to jest pójście w tą stronę lekko, łatwą i przyjemną, soczku owocowego, pozbawionego tego zadziora, tego pazura. No tutaj po tym Tree House Brewing jednak mm, goryczka jest. Goryczka jest, plus ta owocowość obowiązkowa, jest też soczystość, ale to soczystość nie jest głównym motywem tych piw. Hmm. Głównym motywem jest owocowy charakter, owocowy aromat. W smaku też owocowość, ale I P A to jest jednak chmiel na goryczkę. Hmm. Więc no, proszę sobie jednak wziąć to do serca, moi drodzy polscy piwowarzy. Natomiast mm, jeżeli się porządnie w Polsce sypnie tą goryczką, yy, znaczy tym chmielem na goryczkę jest yy, dobrej jakości, to naprawdę yy, nie mamy się czego wstydzić i spokojnie yy, jesteśmy w stanie w Polsce robić piwa na poziomie spokojnie przewyższającym yy, Tree House Brewing, no bo w tym momencie to yy, no myślę, że takie piwa jak Green spokojnie są do pokonania, natomiast Julius, no ten aromat tutaj, tutaj zdecydowanie wygrał. Tak więc tak to wygląda. Jeszcze od Piotra mam dwa Tree House Brewingi w polskich stylach. Słuchajcie, grodziskie i Polish Pils, ale to już za kilka dni. Tutaj nie musi być takiego nastawienia na, na świeżość. One te kilka dni mogą dłużej poczekać. Zatem zapraszam na drugą część. Jak się sprawdzi amerykański Tree House w polskich stylach? Będzie ciekawie. Dzięki, na razie.